Ależ kurde, jak to... Albo zrobimy coś. Nie, trochę lipa będzie. Powiem wam, że to w nocy ładnie wygląda. Tylko na telefonie to te światła takie wydają mi się rozmazane. Może trzeba ekran przetrzeć. Nie. Nie, w ogóle jeszcze może z szmatką przetrzeć. O, teraz trochę lepiej chyba. <coughs> Ale jak słychać huk tych wszystkich tutaj maszynerii, tych całych rurociągów. I to tylko taki mały fragment tutaj najbardziej z brzegu, tam jeszcze z tyłu jest, zobaczcie. Tego cała masa. A tak mówię, jak już jadę po drodze, co to zajadę. Pokażę wam, bo kurde, w sumie z całej Polski, Polski jesteście i nie tylko z Polski. Może nikt tutaj wieczorem sobie nie przejeżdżał albo nie będzie przyjeżdżał, to chociaż sobie zobaczycie, jak taka cała tutaj aparatura wygląda. Szkoda, że tutaj nie ma też jakiejś wieży widokowej, wam powiem, bo tu było dobre miejsce na jakąś wieżę widokową, można byłoby sobie z góry zobaczyć. Za dnia to nic ciekawego jest, ale powiem wam, że w nocy fajnie to wygląda. Robi taki efekt, tym bardziej no dla ludzi, którzy może na co dzień tego u siebie w mieście nie mają. Powiem wam, że taka dość ciekawa konstrukcja. Nieczęsto w Polsce takie coś się widuje. Tu w zasadzie zaraz koło drogi.
Ja pierdzielę, ile tej stali musiało na to pójść. Na to wszystko, zobaczcie. Tylko do końca nie pamiętam, co oni tutaj produkują, ale wydaje mi się, że chyba jakieś chyba nawozy sztuczne. Bo tam po prawej stronie chyba, po drugiej stronie ulicy jest gdzieś G P Z Włocławek Azoty. Tutaj ten fragment fajnie wygląda, bo można dość blisko samochodem podjechać. Tam ogólnie jest parking taki duży tam dalej za tym, za stacją Orlen jest taki duży parking, ale powiem wam, że, że tam z parkingu to słabo widać. Jak sobie zawsze chciałem podjechać tutaj, jak przez Włocławek jechałem albo z Włocławka wracałem o takiej późnej porze, to zawsze sobie zajeżdżałem tutaj na tą drogę, albo tam z tyłu jeszcze, słuchajcie, jest taki, też z tyłu jest taki parking, tam z tego parkingu też ładnie widać. Tylko już tamtą dalszą część elementa chyba ta jest taka najbardziej widowiskowa część i taka najbardziej hałaśliwa, to taki swój efekt robi, nie? To tylko tak króciutko jeszcze może dwie minutki, bo tutaj za dużo do pokazywania nie ma, zresztą co tu jest do pokazywania, ale no możecie sobie zobaczyć chociaż troszeczkę. Jak będziecie kiedyś przejeżdżać, to wystarczy zjechać z drogi dosłownie pięćdziesiąt metrów i chociaż sobie na żywo to zobaczyć, ile to potrzeba było pracy ludzkich rąk i maszyn. Ale powiem wam, że tutaj mi Bartek chyba pisał z Włocławka, że ten, ale rzeczywiście powiem wam, że teraz jak tak sobie nos wystawiłem za, za okno, to rzeczywiście, kurde, jakiś taki zapach dziwny czuję. Zgniłych jaj albo coś takiego. Więc coś w tym może być. Zależy też czasami, z jakiej strony wieje wiatr, ale być może teraz akurat wiatr nawiewa w moim kierunku zapachy z tych, z tego Anwilu i rzeczywiście trochę czuć. Ty, to jest, słuchaj, fabryka, w zasadzie taki teren przemysłowy we Włocławku, zaraz na, na północnym krańcu Włocławka.
Jak się jedzie od strony Torunia, to przed Włocławkiem można by powiedzieć. I tutaj jest, dawniej temu to się chyba nazywało to Włocławek Azoty i oni wtedy tutaj produkowali y, nawozy sztuczne azotowe. Teraz to się chyba z tego co wiem nazywa nie Włocławek Azoty, tylko y, Anwil Włocławek. Ale wydaje mi się, że chyba w dalszym ciągu produkują tutaj jakieś nawozy sztuczne. Natomiast Anwil teraz jest, działa pod szyldem w ogóle Orlenu. To jest spółka, spółka córka y, Orlenu. Ale nie wiem, wydaje mi się, że oni chyba w dalszym ciągu produkują tutaj nawozy sztuczne, ale powiem wam, że duży obiekt. I tu tylko część tego obiektu widać od strony ulicy, a tam jeszcze dalej, dalej na pewno różne tutaj te rurociągi i tak dalej, różne tutaj te, te sprawy dalej tam są. Więc to tylko taki mały fragment jest. Ale nawet słychać, nie wiem czy akurat ty tu, Hauru, tylko chyba jesteś jedyny z aktywnych na czacie, to mi napisz, czy słychać, ale chyba słychać, jaki tam się huk wydobywa z tego wszystkiego. A, zgadza się, no to dobra, słychać. Ło, sześć tysięcy osób to bardzo dużo, to ci powiem, że chyba w Toruniu, w tym, w Chemiteksie Elana, czyli na terenach, czyli tym, w fabryce, w fabryce włókien sztucznych Elana chyba pracowało kilka tysięcy ludzi. Pewnie to jest ze sześć tysięcy albo osiem tysięcy ludzi. No zobaczcie, Płock, niby nie takie duże miasto w porównaniu do Torunia, a ma dużą fabrykę. Włocławek, niby też nieduże miasto, a ma taką fabrykę. A Toruń, miasto wojewódzkie, drugie co do wielkości w województwie kujawsko-pomorskim, zaraz po Bydgoszczy, a tak naprawdę w Toruniu z dużych fabryk to nie mamy nic. No, Toruń opiera się jedynie na, uniwersytet, na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, na zabytkach, na Starówce i tak naprawdę z dużych fabryk, dużych zakładów pracy to w Toruniu praktycznie nie ma nic. Nie, no live tylko chwilę już kończę, tylko tak tutaj zajechałem po drodze, mówię, a no jak już dzisiaj tyle wam pokazałem, to pokażę wam jeszcze, jak wygląda właśnie tutaj Anwil we Włocławku od strony ulicy, bo może nie każdy z was będzie miał okazję sobie to zobaczyć, to chociaż tak sobie pośrednio spojrzycie, że to jest naprawdę dość duża fabryka i w nocy wygląda całkiem interesująco w taki sposób podświetlenia. Ty, ale kurde, nie wiem, co ty mi tutaj po rosyjsku piszesz, czy tam po ukraińsku, no. The mister Hotshot, no. Tu jest Polska, a ty mi piszesz, no powiem ci, że kurde, widok jest na żywo naprawdę, powiem ci, na żywo naprawdę jeszcze lepiej to wygląda, bo to są tak fajnie jaskrawe światła. Tutaj ten telefon to niestety, no on jakby miał iPhone'a, to by był widok elegancki, a tak wam powiem, że z tego telefonu on po zmroku to nie robi zbyt dobrego widoku, nie? Zbyt dobrego y, nagrania. <coughs> O, o kurczę. Chyba coś z tego Anwilu tutaj leci na mnie. Wiecie co, jeszcze może jak tak, to czekajcie, ja tam podjadę sobie pod ten parking, co kiedyś zajeżdżałem, bo i tak już w tamtym kierunku Torunia muszę jechać. Ale chyba stąd mi się wydaje, że to najlepiej jeszcze było widać. Kurde, tutaj spod bramy jak to ładnie wygląda, ja pierdziela. Ale wiecie, to jest zbyt bliska, to też nie chcę, nie chcę nagrywać, bo to tam wiecie jak jest, ale ja pierdzielę, ale powiem wam, że to fajnie wygląda z tej strony. Tam jeszcze kawałeczek dalej jest parking, to dalszą część sobie zobaczymy, ale <laughs> Hello Moto. Nie, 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 pewnie wiesz, jakiegoś iPhone'a jakbym miał. Yy, moja dziewucha ma iPhone'a, tylko nie wiem, co to jest za iPhone, jaka tam wersja. On tam pewnie już ze trzy lata chyba tego iPhone'a ma, czy ze dwa lata, ale powiem ci, że za dnia to aż takiej wyraźnej różnicy między tym iPhone'em a między tym moim telefonem to za dnia aż takiej dużej różnicy nie ma, ale powiem ci, że na przykład jak robi zdjęcia yy, już tak bardziej po zmroku, jak jest tak na wpół ciemno albo całkowicie ciemno, jak robi właśnie po zmroku albo jak yy, filmy robi też po zmroku, no to naprawdę widać, że jednak ten iPhone to kurde yy, robi robotę, nie? Że jednak, jednak jak jest ciemno, to naprawdę widać bardzo dużą różnicę, nie? Za dnia aż tak może strasznie nie, ale po nocy to powiem wam, że robi bardzo dużą... O, i tutaj jest taki parking, też sobie czasami tutaj wam powiem, że lubiłem zjeżdżać. A się czasami jak wracałem od rodziny z Włocławka, to tu sobie, słuchajcie, zajeżdżałem w te miejsce na, na parking i ten, i sobie, słuchajcie, tutaj stawałem, jeszcze sobie papieroska zapaliłem. To jest taki ogólnie dostępny parking, zaraz wam pokażę. O, tak to wygląda tutaj z tej perspektywy. Powiem wam, że też, patrzcie, kurde, doży naprawdę, no nie wiem ile to jest. Z raz, dwa, trzy, no kilku, kilkupiętrowy taki obiekt. Tam mamy tamtą część, którą wam pokazałem prędzej. Tu jeszcze zobaczcie, tutaj jest dalej. Tam jeszcze jest też dalej, także to jest dość spory. No, powiem ci, Dawid, że naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj. Tam pracować, powiem wam, że też fajna jest robota. Kurde, po tych drabinkach chcę po nocy pochodzić.
To jest zakład, Dawid, we Włocławku. Patrząc od strony Torunia, to nawet przed Włocławkiem można powiedzieć, bo to jest na krańcach Włocławka. To jest zakład, który produkuje, znaczy nie wiem jak jest teraz, ale dawniej to się nazywało Włocławek Azoty. I wtedy to oni tutaj produkowali nawozy sztuczne. Teraz to się nazywa Anwil Włocławek i należy o, i należy do Orlenu. Yy, ale nie wiem, co teraz produkuje. Wydaje mi się, że chyba też produkuje w dalszym ciągu chyba nawozy sztuczne. Tam jest też, zobaczcie sobie fragment taki, gdzie byliśmy prędzej. Dobra, to słuchajcie, na tyle. Trzymajcie się, jadę już do domu. Już na pewno po drodze żadnego live'a nie będzie, chociaż jeszcze po drodze będziemy mijać sobie Nieszawę. Będziemy mijać sobie Ciechocinek, Raciążek. <laughs> Także po drodze jeszcze tych miejsc do pokazania by było cała masa. Co ciekawe, powiem wam, że ogólnie chciałem tak na dniach się z wami wybrać, pojechać samochodem sobie do Nieszawy. Po Nieszawie was trochę was tam pooprowadzać, a w Nieszawie, powiem wam, był kręcony film Wiosna, panie sierżancie, a także druga część Wesela Smarzowskiego była też kręcona w właśnie w, w, w tym, w, w Nieszawie. I jeszcze chyba jakiś serial kryminalny był też po części kręcony w Nieszawie. I tam chciałbym wam trochę Nieszawę pokazać. Potem promem sobie przepłynąć na drugą stronę Wisły i, i pojechać sobie do Bobrowników, tam zobaczyć ruiny Zamku Krzyżackiego. Ale powiem wam, słuchajcie, że wczoraj sobie patrzyłem na stronę y, przeprawy promowej w Nieszawie. Niestety prom ze względu na niski stan Wisły od chyba czwartego września zawiesił swoje, swoją działalność, swoje pływanie po Wiśle, także raczej nic z tego nie będzie. A, dalej. Zobacz sobie kiedyś z moich okolic kopalnia odkrywkową w Bełchatowie. Za parę lat już nie będzie. A, to ty jesteś z okolic, czekaj. Aha, Be Be Bełchatów, czekaj. A Bełchatów to gdzie to jest Bełchatów? A nie, to na Śląsku jest chyba. <clears throat> Myślałem, że ty mówisz o tej, o tej kopalni odkrywkowej w okolicy Konina. Tam też jest taka, tam też jest chyba kopalnia węgla brunatnego w okolicy Konina. I tam jest też elektrociepłownia i też ma być zamykana. A, łódzkie Bełchatów, no dobra. No no, rzeczywiście, to Bełchatów to łódzkie. Kurde, a w okolicy Konina jaka tam jest elektrociepłownia? Już nie pamiętam. A, i to tam w, w Bełchatowie największa kopalnia odkrywkowa. No, bo to węgiel kamienny kąpie się, kopie się metodą głębinową, a węgiel brunatny od, właśnie metodą odkrywkową. Także to jest taka ciekawostka. Dobra, słuchajcie, na razie trzymajcie się. To tylko tak na chwileczkę, ale widzicie, zawsze jak się gdzieś jedzie, to popatrzeć na lewo, na prawo i można sobie jakieś fajne widoki też zobaczyć. Takie ciekawe i, niety- i nietypowe. Dobrej nocy.